Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. To, że jestem swoją najlepszą przyjaciółką, swoim najlepszym przyjacielem, to już myślę, że wiesz. To, że masz tylko i wyłącznie siebie i to ty jesteś tą osobą, z którą zostaniesz do końca życia, na dobre i na złe. I to jesteś właśnie ty. To to już wiesz. Chciałam ci jednak dzisiaj uświadomić to, czy odpowiednio dbasz o siebie. Podam ci taki przykład. Wyobraź sobie, że masz samochód. Oczywiście o samochód trzeba dbać. Samochód rokrocznie wymaga przeglądu. No i tutaj się nikt nie zastanawia nad tym, czy zrobić ten przegląd, czy nie, czy się opłaca, czy się nie opłaca. Po prostu przegląd jest obligatoryjny, jedzie się i oczywiście się go robi. Jeżeli coś w tym przeglądzie wychodzi, że coś tam tuleje stukają i coś innego się dzieje, no to co? Oczywiście samochód idzie do naprawy. Mało tego, jeżeli masz samochód i coś ci zaczyna stukać w kole, no to co robisz? No to zaczynasz się martwić. Mówi, kurczę, muszę jechać, coś zrobić, bo coś mi stuka. Oczywiście w samochodzie e, robię, e, dolewam oleju, tak, e, robię przegląd, wymieniam filtry i to wszystko jest takie bardzo, bardzo naturalne. A teraz wyobraź sobie, że to twoje ciało jest twoim samochodem. Kiedy ostatni raz robiłeś badania, robiłaś badania? Kiedy robiłaś przegląd swojego ciała? Kiedy coś w twoim ciele stuka, kiedy coś cię boli, kiedy masz kołatania serca, kiedy stres ci wywala, to co robisz? Oczywiście rzadko kto idzie do lekarza, bo najczęściej mówisz, no pójdę później, albo służba zdrowia nie taka, albo coś tam, coś tam i wymyślasz tysiąc powodów do tego, żeby oczywiście na swój przegląd nie iść. Więc teraz sobie pomyśl, masz samochód, który jest rzeczą nabytą, które dzisiaj jest, a za chwilę będzie na złomie, i masz swoje ciało, które jest twoim samochodem, ale tym samochodem musisz jechać do końca życia.
Więc zadbaj o swoje ciało, zadbaj o tą swój samochód, twój motor, który musi cię napędzać i musi cię jeszcze wozić przez dużo, dużo lat. Zadbaj o to przed świętami, nie przepracowuj się, nie posłuchaj siebie, co rzeczywiście ci nie domaga. Może to jest ten czas, żeby nad tym się zastanowić. Miłego dnia życzę.